Kurde, jeszcze nie zacząłem, a już śruba piznęła. Na pusto chciałem włączyć, przekręcić. Walnęła śruba od razu. No ja już wiem, co mnie dzisiaj będzie czekać. Już ja się domyślam. I już cały dzień spierdolony. To tak szło. Teraz idzie, ale się wkurwić tylko. Panowie, nie chcę przeklinać, ale stoję. Hej, przygodo. Czy to jest kurwa normalne? I już do obiadu wszystko dobrze szło. Zjadłem i chuj.
W poprzednim odcinku.
Hamulców nie ma. Ciągniki niesprawne.
Tymczasem Maniek ma trudne zadanie przed sobą. Musi powiedzieć ojcu o wypadku.
To w którym miejscu? Mówiłem nie ruszać, kurde, tak, żeście się rwali tego.
Pan Edward zniósł dzielnie jedną porażkę, ale kolejna awaria to już za wiele.
Panie dzielnicowy, libacje tam takie wyprawiają, dziwki byle jakie sprowadzają. Wódko chyba nawet handlują, bo jak się popiją, to łomot, krzyki, wrzaski. Nie wiadomo, co się tam dzieje, firany się u mnie bujają, żyrandol się trzęsie, a uwagi to nie daj Boże zwrócić takie tam towarzystwo. No, a na kolegium to ja nie mogę przecież.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Jebnie jak Gesslerowa talerzem!
Do przodu! Do tyłu! Góra! Do przodu! Tak! Do tyłu!
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego?
Jesus Maria! Was ist das denn? Was zum Teufel ist das? Was ist das, Teufel?
Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika! Hydraulika ze sprężyną! Żeby w to gówno wbił i kurwa kręcił!
Niewolnicy nowej ery, wszyscy darmo wykształceni, przed królową spodnie zdjęli, jeszcze cieszą się. I złożyli broń bez walki, tańczą jak w teatrze lalki, lekkość życia to dewiza generacji tej.
Tak się nie robi. Ale my tak robimy. Ale jakby ktoś pytał, to tak nie robimy.
Pan z wami.
Z Panem Bogiem.
To tak można?
A few moments later.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!
Chuj, że nie chodzi, ale ładnie jest.
To okropne, że poganiają niewolników razami.
Ale nie, nie, to nie, nie, to nie są niewolnicy, to wysokiej klasy fachowcy zatrudnieni na umowę o dzieło i nawet dostają jeść.
Można odnieść wrażenie, że jest ona jak wyczynowy czterystumetrowiec, bo łączy w sobie siłę, szybkość i wytrzymałość.
Kurwa, rzeczywiście!
Do zobaczenia, pa, pa, pa. Spotkamy się w swoim czasie.